Ah, Elden Ring.
Oh, Elden Ring.
Jeśli oglądacie moje materiały, to pewnie wiecie, że uwielbiam wszelkie Souls-like'i. Od zapowiedzi Elden Ringa śledziłem jego sytuację w miarę na bieżąco, co prawie mi się nie zdarza. Ta gra brzmiała jak spełnienie soulsowych marzeń. Gdy w końcu wyszła, to paradoksalnie totalnie nie mogłem się zebrać, żeby w nią zagrać. Do głowy ciągle mi przychodziły różne wymówki, a jedną z większych i głupszych była taka, że zostawię sobie Eldena jako wisienkę na torcie, gdy zaliczę wszystkie inne tytuły z mojej listy do ogrania. Co oczywiście jest bezsensowne i idiotyczne z wielu powodów, a taka lista ciągle tylko rośnie, ale to temat na osobny materiał. W każdym razie wreszcie się wziąłem za granie, jakoś w okolicach wychodzenia DLC i teraz po wspaniałych stu kilkudziesięciu godzinach raz, że czuję pustkę i nie wiem, co ze sobą zrobić, dwa, że już nie jestem taki pewien, czy to spełnienie soulsowych marzeń, może wręcz przeciwnie, ale zacznijmy od początku. Elden Ring to oczywiście najnowsze Soulsiki FromSoftu. Gatunek pewnie przez większość kojarzony, ale myślę, że nawet dla weteranów to tytuł wyjątkowy i wnoszący sporo świeżości po trylogii Dark Soulsów czy wielu podobnych grach. Opowiem o nim trochę od podstaw, a trochę porównując do wspomnianych tytułów, w których spędziłem już setki godzin. Nie będę tu jednak opowiadał super szczegółowo o każdym jednym aspekcie gry, bo jest tego zbyt dużo i byłoby to nudne. Postaram się bardziej skupić właśnie na różnicach i nowościach. W Eldenie, po RPG-owemu, zaczynamy od stworzenia postaci, czyli przede wszystkim wybrania wyglądu, który za moment zasłonimy zbroją na resztę gry, i klasy, która wpływa na początkowe statystyki i uzbrojenie, choć generalnie to nic wiążącego. Następnie trafiamy na standardowego bossa wstępniaczka, od którego pewnie dostaniemy wciry i ewentualnie możemy rozegrać opcjonalny tutorial. Lecę tu na szybko z opisem, bo to wszystko już znamy.
No dobrze.
Ale w tym momencie następuje najważniejsze. Otwieramy wrota, za którymi czeka na nas wszystko. Ogromny, otwarty, piękny świat, bogaty we wszystko, co możemy sobie wymarzyć. Ten pierwszy rzut oka na gęsto wypełniony, intrygujący horyzont to wyjątkowe, zapadające w pamięci uczucia. Szczególnie jeśli do tej pory przywykliśmy do ciasnych, klaustrofobicznych lokacji. Ten ogrom możliwości to jednocześnie błogosławieństwo i przekleństwo, ale jeszcze do tego przejdę. Gameplayowo dostajemy oczywiście hardkorowego RPG akcji, który będzie badał granice naszego skilla i cierpliwości. Mocno nastawionego na walkę, rozwój naszego protagonisty i jego szerokiego arsenału, a także w tej odsłonie szczególnie wszelką eksplorację.
Powtórzę się. Świat Eldena jest naprawdę ogromny, a zbierane stopniowo fragmenty mapy błyskawicznie zapełnią się odkrywanymi na każdym kroku jaskiniami, katakumbami, tunelami, kościołami, zamkami i wieloma innymi ciekawymi punktami. Dokładne zwiedzanie dostępnych miejsc dostarcza sporo wyzwań, łamigłówek, sklepów, NPC-ów, przeróżnych przedmiotów, ale przede wszystkim funu. Od samego początku zakładałem, że Eldena będę chciał przejść wzdłuż i wszerz i zdecydowanie mnie do tego zachęcał. Mocno w tym pomogła kolejna nowość, nasz wierzchowiec, Torrent. Możemy go przywołać w niemal dowolnym momencie, poza zamkniętymi lokacjami, a ten pomoże nam w szybkiej podróży, walce czy nawet w niespodziewanym platformingu. Trochę trudno się do tego przyzwyczaić, a sterowanie bywa średnio responsywne, ale i tak spędzimy na nim kupę czasu i z biegiem gry będzie nam szło coraz lepiej. Szczególnie interesująco wypada tu walka. Z innymi jeźdźcami stoczymy genialne, imponujące, rycerskie pojedynki, a spotkania ze smokami są istnie epickie, gdy gonimy je po dużej arenie lub unikamy rozsiewanych wszędzie kul ognia, powodujących spustoszenie na polu walki. Choć przyznam szczerze, po kilkudziesięciu godzinach bywa monotonna i oklepana.
Niedobrze.
Świetną odskocznią od standardowej rozgrywki i zwiedzania świata są wspomniane zamknięte lochy. Czy to w postaci małych, szybkich jaskiń, czy ogromnych fortec mających istotne znaczenie fabularne i wciągających na wiele godzin. Te pierwsze występują na każdym kroku, zazwyczaj nie oferują wielkiego wyzwania, szybko się kończą i jako wisienkę na torcie oferują bosika. Jeśli uwielbiacie Soulsy, to pewnie też uwielbiacie bosiki. Tu całe szczęście jest ich mnóstwo. A na nieszczęście siłą rzeczy przy tak ogromnej grze i ogromnej ilości szefów w sporej mierze są oni reużywani, reskinowani, czasem pojawiają się w parze, albo z nową bronią, albo po prostu jeden do jeden tacy sami.
Co to za pomysł?
Ale oczywiście nie wszyscy posysają. Jeśli jesteście ciekawi super szczegółów, to polecam moją serię rankingową, którą na bieżąco wrzucam na kanał i w której omawiam wszystkie bossy z Eldena i DLC, łącznie ponad 100 pozycji. Teraz dodam jeszcze, że faktycznie na wiele można narzekać, ale jednocześnie jestem bardzo zadowolony i w żadnych innych Soulsach nie spotkałem aż tylu ciekawych, wyjątkowych, epickich i zapadających w pamięć pojedynków. I pewnie jeszcze bardzo długo to się nie zmieni. Wracając jeszcze do lochów, tym razem tych większych i istotniejszych, potrafią one być absolutnie genialne i zazwyczaj oferują sporo godzin zabawy, eksploracji, odkrywania sekretów, stopniowego odblokowywania skrótów i walki z najbardziej wyjątkowymi przeciwnikami. To takie typowe, zamknięte lokacje z innych Soulsów. I jak wspomniałem, stanowią doskonałą równowagę przy pędzeniu przez otwartą krainę. Przy wszystkich podróżach, dużych i małych, przydadzą się oczywiście ogniska, tym razem nazwanymi miejscami łaski. Dostajemy ich hojne ilości, a co najlepsze, możemy w zasadzie w dowolnym momencie przenieść się do któregokolwiek z nich.
To ogromna wygoda, loading jest błyskawiczny, oszczędza kupę czasu i czasem ratuje tyłek, gdy utkniemy w złym miejscu, nie mając już mikstur. Ale żeby nie było za łatwo, nie możemy użyć takiej szybkiej podróży w trakcie samej walki, czy będąc głęboko w podziemiach. Gdy już zasiądziemy przy ognisku, możemy wykonać parę typowych akcji, typu awansowanie na wyższe poziomy, ulepszanie mikstur, czy przeglądanie skrzyni. Ale dochodzi kilka ciekawych opcji. Pierwszą z nich jest upływanie czasu. Tak, Elden Ring otrzymał cykl dnia i nocy, a nawet różną pogodę. Trochę to zabawne i oczywiście w tych czasach nie jest to żadna nowinka czy cud technologii, ale zabawnie to zobaczyć w Soulsach. Te elementy są jakimś urozmaiceniem, nieraz bardzo klimatycznym, ale szczerze mówiąc eksploracja w ostrym deszczu czy nocy bardzo szybko staje się irytująca, bo po prostu gówno widać i ciężko się odnaleźć, szczególnie w nowym miejscu. Dlatego nieraz w razie potrzeby przewijałem czas do poranka. Chyba największym plusem tych cykli jest to, że świat się zmienia. Absolutnie uwielbiam to, jak wiele potrafi się dziać w świecie w trakcie dnia. Spotykanie mniejszych lub większych patroli, wędrujące karawany skrywające skarby, czy nawet mini wojenki różnych frakcji lub atak smoka na obóz. Czuć, że świat sam w sobie jest żywy, a w nocy cicho, pusto, ciemno. Za to możemy spotkać wyjątkowych nocnych bossów, na przykład samotnie wędrujących mrocznych rycerzy. Równie creepy, co klimatycznych. Musimy tylko uważać, żeby ich zabić przed końcem nocy, bo inaczej znikną, nawet jeśli mają 5 HP. Kurwa! Zdarzyło mi się, nie polecam, irytująca kwestia. Równie irytująca jak śmierć na takim bossie, bo z nocy automatycznie przeskakujemy na dzień i musimy znowu przewijać czas, żeby podjąć kolejną próbę. Nie wiem, czy pamiętacie, cały ten wywód zacząłem od odpoczynku przy ognisku. Kolejną ciekawą aktywnością jest miksowanie specjalnej mikstury. Możemy przy sobie mieć tylko jedną taką, a po użyciu daje nam dwa efekty, które sami sobie wybieramy na podstawie zebranych kryształowych łez. Pozwalają one na przykład na chwilową regenerację zdrowia, sprawniejsze uniki czy wzmocnienie odporności. Jest tego mnóstwo, każdy wybierze coś dla siebie i pewnie nieraz pożongluje możliwościami przed trudniejszym bossem. Ostatnią z ciekawszych ogniskowych aktywności jest modyfikacja uzbrojenia, albo poprzez krawieckie poprawki, lekko zmieniające statystyki zbroi, albo poprzez nakładanie popiołów na nasz oręż, czyli jedną z najciekawszych nowości. Są to specjalne przedmioty, których na przestrzeni rozgrywki możemy znaleźć nawet kilkadziesiąt, zmieniające charakterystykę broni i dodające ciekawe umiejętności. Dzięki temu możemy dużo bardziej elastycznie podchodzić do wyboru oręża. Łatwiej go dostosujemy do swojego stylu i możemy kombinować ile chcemy, raz za razem wymieniając i testując różne popioły, zyskując tym potężne ciosy, rozpylanie trucizn czy przeróżne buffy. Podobną nowością są prochy, czy też samony, przywołańce. Również jest ich 500 i pozwalają na Właśnie przywołanie sojusznika albo sojuszników. Rycerzy, gobliny, dzbany czy inne bestie. To zajebiste urozmaicenie, choć przyzwyczajony do grania solo, nie korzystałem z nich zbyt wiele. Szczególnie, że potrafią abstrakcyjnie uprościć walki. Choć to pewnie plus dla wielu i może niższy próg wejścia w zabawę. Ale potestowanie różnych i sprawdzenie, jak sobie radzą z przeciwnikami, to kupa fanu. Prochy, podobnie do uzbrojenia, możemy ulepszać, żeby lepiej się skalowały na późniejszych etapach. Do wszelakich ulepszeń oczywiście nazbieramy pierdyliard itemków, które są rozsiane co pół kroku. Czasem dosłownie rozsiane, bo nazbieramy też wiele roślin, ziół czy grzybów. Poza upgrade'ami czy bezpośrednim użyciem możemy je wykorzystać w craftingu, czyli kolejnym typowym mechanizmem dorzucanym do wszystkich gier. Dla mnie to taki plus minus. Z jednej strony fajnie samemu coś stworzyć i nie musieć pędzić do sklepu, z drugiej strony to trochę wymusza grindowanie i sztuczne zbieractwo przeróżnych roślinek.
Idź pan w chuj.
Żeby mieć przy sobie zapas najważniejszych przedmiotów do regeneracji staminy czy wzmacniania odporności. Dla urozmaicenia walki dostajemy jeszcze inne nowości, z których często gęsto korzystałem i robią naprawdę sporą różnicę. Po pierwsze, po zablokowaniu ciosu możemy wykonać kontratak, który oczywiście zadaje obrażenia, ale przede wszystkim potężnie osłabia postawę wroga, której złamanie pozwala na zadanie potężnego, krytycznego ciosu. Kolejna nowość – skakanie.
O kurwa, rzeczywiście!
Istotne oczywiście nie tylko w walce. To świetny dodatek wprowadzający nową głębię do pojedynków. Dodaje on nowy rodzaj ciosu, sporo zasięgu, również zadają sporo obrażenia postawie, a niektórych ataków przeciwników możemy uniknąć tylko poprzez skok. Po niektórych starciach, szczególnie z grupami wrogów lub silniejszymi przeciwnikami, jesteśmy nagradzani odnowieniem części mikstur dla większej płynności i wygody eksploracji. Pomysł równie prosty, co genialny. Czasem też spotkamy małe, zwinne skarabeusze, których doścignięcie i zabicie również regeneruje mikstury, HP lub many. A czasem wyrzucą jakiś inny przedmiot. W Soulsach, jak to w Soulsach, oczywiście jest trudno, pokrętnie i gra nam bez przerwy rzuca kłody pod nogi, ale kurde, tutaj momentami czułem to aż zbyt mocno. Może przez to, że całość trwała wielokrotnie dłużej od podobnych tytułów. W każdym razie bywało to irytujące. Niektóre lokacje są ultra chamskie, perfidne i na siłę trudne. Niektóre to totalnie nudne, powtarzalne kopiuj wklej. Inne z kolei są cholernie labiryntowe, rozbudowane, oferują milion ścieżek, nieraz w nich gówno widać. Często trafiałem do miejsc, gdzie musiałem sobie robić notatki, żeby o niczym nie zapomnieć. Regularnie trafimy na pułapki, teleporty w miejsce na dużo wyższy level, nagłe napaści i wiele więcej. Spodziewałem się takich przeszkód, niemniej wymęczyły mnie bardziej, niż podejrzewałem. Ale i tak chyba najgorszą, pokrętną rzeczą, szczególnie przy takiej skali produkcji, jest przypadkowe blokowanie questów, postaci czy przedmiotów. Jeśli coś zrobimy, albo czegoś nie zrobimy, albo zrobimy w złej kolejności.
Co to za pomysł?
Elden Ring nie wybacza, a każdy najmniejszy głupi błąd czy przeoczenie może nam zepsuć lub mocno utrudnić rozgrywkę. Często w naprawdę nieoczywisty sposób. A może ona przecież jeszcze potrwać kilkadziesiąt czy i 100 godzin. Jest to strasznie skurwiałe, a żeby tego uniknąć, to pewnie trzeba by grać z mega dokładnym poradnikiem i patrzeć na niego prawie na każdym kroku. Trochę by to zabiło zabawę. Mimo tego Elden wciąga jak opętany, zachwyca grafiką, gameplayem, oferuje olbrzymią ilość kontentu i różnorodności, bossów, przeciwników, broni, zbroi, przywołańców. Przyjemnie po prostu wskoczyć do świata, pochodzić, posłuchać relaksującej muzyczki, o ile nam się jeszcze nie znudziła, bo niestety wiele z nich się powtarza i często przewija, co na dłuższą metę jest bardzo odczuwalne i trochę nuży. Ogólnie soundtrack jest dość niezły, a pojedyncze utwory naprawdę wybitne, ale większość jest po prostu ok. Nie powala, nie urywa tyłka. Trochę szkoda, mało jest takich ścieżek ikonicznych, godnych uwagi, a ja prawie nigdy nie mam ochoty słuchać sobie utworów na co dzień. No ale dobra, wymieniłem sporo plusów, sporo minusów, ale co z tym marzeniem lub koszmarem fanów? No, w zasadzie już o tym opowiedziałem, ale nie wprost. Chodzi o największą zmianę, skalę tego wszystkiego. Otwarty świat, ogrom możliwości, o masę, masę, masę kontentu. Ja uwielbiam liniowe gry. Wiadomo gdzie iść, co trzeba zrobić, raczej nie ominiemy nic ciekawego, opcjonalnych ścieżek zazwyczaj nie ma zbyt wiele, po prostu gra się przyjemnie i prostolinijnie. Między innymi dlatego lata temu Dark Soulsy tak bardzo mi siadły. Elden Ring podchodzi do tego zupełnie na odwrót. Gra jest ogromna, złożona, bez własnych notatek, internetu, map, poradników. Trzeba by poświęcić kupę czasu na dotykanie każdej ściany i przeróżne dziwne próby robienia rzeczy. A i tak sporo byśmy ominęli.
Moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Wspomniane notatki ja robiłem w zasadzie w każdej lokacji. Tu jakaś ścieżka, tam jakieś drzwi, tu trzy tunele, tam jakiś ciekawy punkt w oddali, trudny boss, do którego wrócę później, kolejna ścieżka i tak dalej, i tak dalej. W pewnym momencie zamiast prostej, bezpośredniej zabawy zaczyna to wyglądać jak obowiązek, gdzie zaczynamy prowadzić encyklopedię rzeczy do odhaczenia. Z czasem też staje się to coraz bardziej nużące i męczące. Oczywiście dostajemy jakieś nagrody, ale często są niewiele warte lub zupełnie nieinteresujące. Po prostu jest tego wszystkiego zbyt dużo, jest to zbyt przytłaczające. Jestem pewien, że wiele osób odbiło się od Eldena właśnie dlatego. Raczej nie polecałbym go świeżakom, nie mającym jeszcze doświadczenia z gatunkiem. Ale pomimo tej zmiany i zupełnie innej specyfiki, absolutnie uwielbiam Elden Ringa. Pomimo wspomnianych problemów i nużących momentów, gameplay jest wspaniały i oferuje fantastyczne doświadczenia.
I myślę, że po pierwszym przejściu i odhaczeniu wszystkiego, do kolejnego podejdę na dużo większym luzie i może będzie jeszcze przyjemniej. Na koniec wspomnę jeszcze o DLC Shadow of the Erdtree. Nie będę go jakoś dodatkowo omawiał, wprowadza dużo tego samego, dla mnie to dobrze. Trochę nowości, generalnie mi się podobało. Wspomnę może tylko, że nawet parę miesięcy po premierze DLC momentami jest jakieś zgliczowane, coś tam się nie ładuje, coś zatnie, spadną FPS-y, są nawet bugi w postaci powtarzających się cutscenek w losowych miejscach i momentach, gdzie zdecydowanie nie powinno się to zdarzyć. Nic wielkiego, generalnie nie przeszkadza w zabawie, ale po FromSoftie się tego nie spodziewałem. Elden Ring to kolejna ogromna gra, o której mógłbym opowiadać godzinami, ale nie chcę was zanudzić. Mam nadzieję, że moja opowieść i wideo z gameplayu mówią dostatecznie wiele. Dla mnie to gra absolutnie wspaniała, do której na pewno kiedyś wrócę, ale jednocześnie dość męcząca, szczególnie na dłuższą metę, i po przejściu jej potrzebuję trochę czasu przed kolejnym aż tak dużym tytułem. Jednocześnie to gra na pewno nie dla każdego. Nie dla każdej nowej osoby próbującej serii i nawet nie dla każdego weterana Soulsów. Zdecydowanie polecam spróbować i samemu się przekonać, czy taki gameplay wam odpowiada. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, a jeśli wam się podobało, to polecam przygotowanie zeszytów do notatek, lajkowanie i subowanie. Do następnego!